W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa małżeńska. Bądź uwielbiony, Boże Ojców naszych. Niech będzie uwielbione imię Twoje na wieki przez wszystkie pokolenia. Niech Cię uwielbiają niebiosa i wszystkie Twoje stworzenia po wszystkie wieki. Tyś stworzył Adama i stworzyłeś dla niego pomocną ostoję, Ewę, jego żonę. I z obojga powstał rodzaj ludzki. I Ty rzekłeś, nie jest dobrze być człowiekowi samemu. Uczyńmy mu pomocnicę podobną do niego. A teraz nie dla rozpusty biorę tę siostrę moją za żonę, ale dla związku prawnego. Okaż mnie i jej miłosierdzie i pozwól razem dożyć starości. Amen. Amen. Modlitwa żony za męża. Matko Boża Małżeńska, pośredniczko łask, nasze małżeństwo należy do Ciebie, mój mąż należy do Ciebie. Z pełną ufnością zawierzam go Tobie, zawierzam jego przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, wszystkie płaszczyzny jego zaangażowania, aktywności, plany, dążenia. Proszę, zanieś, Maryjo, moją modlitwę do swojego Syna, Jezusa. Pragnę w niej uwielbiać Go za mojego męża, za nasze małżeństwo. Nic piękniejszego nie mogło mnie spotkać, jak to, że jest On moim mężem, że łączy nas sakramentalny związek. To wielki dar dla nas, ale i szczególne zadanie. Przed laty ślubował mi on miłość, wierność, uczciwość i bycie przy mnie aż do śmierci. Jest to zobowiązanie o wyjątkowej randze, dlatego bardzo potrzebne jest mu Twoje, Maryjo, wsparcie, aby potrafił się z niego wywiązać w najwyższym stopniu. Zawierzam Ci, nasza Królowo, pracę zawodową, zawierzam Ci, nasza Królowo, pracę zawodową męża, prosząc, aby dobrze i uczciwie wywiązywał się ze swoich obowiązków. Proszę o bezpieczeństwo dla niego, o godziwe zarobki, dobre zdrowie. Matko najukochańsza, proszę o wiarę dla mojego męża, o zaufanie na wzór takiego, jakie miałaś Ty i Twój mąż Józef. Proszę o potrzebę regularnej spowiedzi, O pragnienie trwania w komunii z Jezusem, szczególnie poprzez nasz wspólny udział we mszy świętej niedzielnej. Proszę, aby pilnował realizacji naszej wspólnej modlitwy małżeńskiej, aby regularnie karmił się Słowem Bożym. Proszę Maryjo o wszelkie łaski potrzebne do dobrego wywiązywania się z roli Ojca, aby był dla naszych dzieci wzorem wiary, bogobojności, wierności przykazaniom i nauce Kościoła. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.